Dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie, witam Was i pozdrawiam. Jest niedziela, za chwileczkę będzie dwudziesta pierwsza, <clears throat> późna wieczorowa pora, ale zakładam, że część z Was serwu, surfuje w tej chwili w mediach społecznościowych, planujecie tydzień albo nie planujecie tego tygodnia, no ale na pewno jest tak, że taki wieczorny wieczór może być dobrym momentem na chwilę refleksji i chciałbym Was do tej refleksji skłonić, z, zachęcić do pewnych przemyśleń i podzielenia się oczywiście tymi przemyśleniami <clears throat> w komentarzu, nie tylko po to, żeby jakaś interakcja między nami była, ale po to, żebyście też wyrazili swoje zdanie, co na temat, który zawarłem w tytule, uważacie i na temat tego, o czym powiem, żebyście byli tak uprzejmi skomentować, dać jakiś znak życia, bo wierzę, że takie słowo na wieczorny, niedzielny wieczór, no nie mogę powiedzieć, że na niedzielę, bo już niedziela dobiega końca, ale być może na cały przyszły tydzień, a być może i na dużo dłuższy czas i na poważne decyzje postanowiłem skierować, bo miałem okazję dzisiaj po raz kolejny prześledzić grupy, w szczególności grupy skierowane do ludzi, którzy zajmują się marketingiem sieciowym i dostałem pewną <clears throat> prośbę, mianowicie prośbę o to, żeby zrobić, jak to się ładnie nazywa, audyt w mediach społecznościowych właśnie na grupach facebookowych traktujących o marketingu sieciowym. No i chciałbym kilka zdań na ten temat, zanim ten audyt zostanie dokonany, powiedzieć i jeszcze raz prosić Was o to, żebyście zechcieli zabrać głos, żebyście zechcieli się wypowiedzieć, udostępnić, jeśli uznacie, że to jest wartościowe, a wierzę, że tak. No i oczywiście przyznajcie się, tak, skąd oglądacie, to może taka chwila na to, żeby ktoś miał szansę zobaczyć to, co będzie tutaj się działo na żywo. Moi drodzy, więc tak, żeby zbudować pewną bazę do tego, co zawieram w tytule. Rozpocząłem własną działalność w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, trzydzieści trzy lata temu. Początek lat dziewięćdziesiątych, tak gwoli wyjaśnienia tym z Was, którzy jesteście z młodszej generacji, a pewnie większość z Was to osoby dużo młodsze ode mnie. Początek lat dziewięćdziesiątych to był taki czas, kiedy otworzył się wolny rynek, kiedy tak naprawdę rzeczywiście każdy, kto chciał, kto miał odwagę, mógł uruchomić własną działalność. Oczywiście nikt nie potrafił tej działalności prowadzić, może poza nielicznymi, którzy wcześniej jakimś drobnym handelkiem czy też rzemieślnictwem się zajmowali, ale wtedy bez wątpienia świat należał do odważnych. Dlatego, że kto miał odwagę, żeby na przykład, tak jak ja zrobiłem, wsiąść do samolotu, polecieć na przykład na Daleki Wschód, sprowadzić jakiś towar, kto miał odwagę stanąć potem na bazarze i ten towar sprzedawać, mógł bardzo szybko zostać przedsiębiorcą. Oczywiście takim przedsiębiorcą początkującym, popełniającym mnóstwo błędów, ale mógł bardzo szybko tym przedsiębiorcą zostać, mógł bardzo szybko zacząć zarabiać pieniądze, które oczywiście w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jak przyszła hiperinflacja, bardzo szybko były przez tę hiperinflację konsumowane i kto się nie nauczył w tej rzeczywistości gospodarczej tamtych czasów pływać, no to po prostu padł, więc była ogromna dynamika pojawiających się nowych firemek, firm i tak samo wielu upadających, ale był to niewątpliwie czas, kiedy powstawały pierwsze takie rodzime polskie fortuny. Te fortuny oczywiście potem były duszone przez system podatkowy, przez wchodzące firmy zachodnie, które oczywiście były zwalniane z podatku, więc polski przedsiębiorca nie mógł wtedy z nimi konkurować, ale to jest temat na zupełnie odrębny live. Ale z tamtego czasu też wywodziło się wiele takich przypadkowych fortun, które były wynikiem odwagi. Nie kompetencji, ale odwagi. Odwagi, czasami determinacji, czasami odrobiny farta, bo ktoś pojechał, kupił towar, który się szybko sprzedawał i wiele takich fortun powstawało. W tamtym czasie też modne było takie powiedzenie o dorobkiewiczu, o, o kimś, kto się szybko dorobił. Było takie parcie na kasę, szybko kasę, ale z tamtego czasu wywodzi się też takie powiedzenie i takie określenie na wielu ludzi, którzy prowadzili biznes, ale jak to się wtedy mówiło, słoma im z butów wystawała. No, można byłoby to nawet prawie że dosłownie potraktować, bo wielu takich, którzy wcześniej ani nie mieli chęci się czegokolwiek nauczyć, ani czegokolwiek zasmakować, po prostu zaczęło robić pieniądze. Kasa, kasa i jeszcze raz kasa. Rok dziewięćdziesiąty trzeci to moment, kiedy zająłem się marketingiem sieciowym. No i tak wracamy do naszej dzisiejszej rzeczywistości. Tak, osiemdziesiąt dziewięć, dzisiaj dwa tysiące dwudziesty drugi, trzydzieści trzy lata potem. trzydzieści trzy lata potem.
No i moi drodzy, tak, żeby wyjaśnić, dlaczego ten live i co się kryje w tytule, tak, kasa ponad wszystko, kasa z klasą, tak napisałem w tytule, profesjonalizm czy chałupnictwo. I jak się to ma do tego, co dzieje się między innymi w marketingu sieciowym, co dzieje się między innymi na różnych grupach facebookowych, tak, ale nie tylko he, he, facebookowych. Mam, moi drodzy, takie wrażenie i wierzę, że zechcecie to skomentować, że w marketingu sieciowym też mamy do czynienia z tym zjawiskiem, no to, że parcie na kasę i tylko kasę, to, to jest jasne jak słońce, tak? Ale mamy też do czynienia z takim zjawiskiem, które tutaj grzecznie nazwałem w tytule chałupnictwem, ale można byłoby nazwać dosadniej właśnie biznesem, w którym słoma z butów wystaje. Niech się nikt na mnie nie obraża, ale ja jestem zwolennikiem i zawsze byłem tego, żeby uczyć się, rozwijać, żeby dawać przykład. Zachęcałem wszystkich, zachęcam i będę zachęcał, w szczególności tych, którzy chcą prowadzić zespoły, do tego, żeby dawali przykład, uczyli się i tak dalej, i tak dalej. A skąd to powiedzenie chałupnictwo? E, otóż, e, tak jak wspomniałem na początku tego live'a, poproszono mnie o to, żebym zrobił audyt grup facebookowych w marketingu sieciowym. Mam nadzieję, że będzie mi to dane i mnie nie usuną z tych grup, e, e, ale nie zrobię dzisiaj, w najbliższych dniach tego audytu z prozaicznego powodu. Jeszcze jestem w biurze i tutaj kończymy szlify Akademii Profesjonalnego Networkera, którą nagrywamy od wielu, wielu dni. Spory zespół ludzi nad tym pracuje. Sama nazwa wskazuje Akademia Profesjonalnego Network-, Networkera, tak, na co kładziemy akcent. Więc nie mam jeszcze do piętnastego na pewno czasu, żeby tego, ten audyt robić, ale przy okazji zaglądam dość często nawet, co się na tych grupach facebookowych dzieje. I im częściej tam zaglądam, tym mniej mam włosów na głowie, albo bardziej siwe, albo mi się włos na głowie jeży. Tam mamy do czynienia niestety w dużej mierze z chałupnictwem. I nazwę to po imieniu. I myślę, że ten audyt, o który mi dzisiaj poproszono, no, powinien co niektórych poruszyć. A czy poruszy, czy nie, to ja tego nie wiem, bo mam takie wrażenie, że mowa jest dzisiaj i takie hasło przyświeca wielu: kasa, kasa ponad wszystko. I to kasa robiona w infantylny sposób, z przekonaniem, że pozyska się wartościowych ludzi, właśnie w infantylny sposób. Pamiętam, moi drodzy, jak wrzuciłem takie webinary, prowadziłem takie webinary, jak rekrutować grube ryby. Te webinary cieszyły się dużym powodzeniem. Teraz jeden z modułów Akademii będzie właśnie dotyczył, jak rekrutować grube ryby. I miałem takie wrażenie, że te webinary, ponieważ cieszyły się dużym powodzeniem, są swego rodzaju światełkiem w tunelu, że ludzie chcą docierać do grubych ryb, do przedsiębiorców, ludzi z klasą i tak dalej, i tak dalej. Ale <laughs> to, co się dzieje na tych grupach facebookowych, niestety jest dla mnie zimnym prysznicem i wierzę, że dla was oglądających mnie, no może właśnie dlatego, że mnie oglądacie też, będziecie się ze mną zgadzali i też takim zimnym prysznicem będzie. A pozwólcie, że to wyjaśnię. Otóż jeżeli ktoś publikuje na Facebooku ogłoszenia pod tytułem „Szukam ambitnych osób do nowo otwieranego swojego zespołu” albo w ogóle do swojego zespołu, a wystarczy wejść na profil tej osoby i widać, że jest to osoba, która dopiero rozpoczyna i ktoś szuka ambitnych osób, a często jeszcze dodatkowym argumentem jest to, że nie ma żadnej inwestycji, nic nie trzeba, nic nie trzeba, to ja już widzę, jak ten tłum ambitnych ludzi się zgłasza i z taką osobą chce robić biznes. Mój sukces na początku marketingu sieciowego brał się stąd, że ja zadbałem o to, aby mieć dobrą reputację, żeby mieć dobry wizerunek. Byłem przedsiębiorcą i na tym autorytecie, nie ukrywam, w ogóle się przed tego nie kryję, na tym autorytecie udało mi się na początku wiele zdziałać. I od samego początku przykładałem dużą uwagę do tego, żeby tego się nauczyć i żeby nauczyć swoich współpracowników. A dowodem, że udało, udało mi się to dobrze zrobić, niech będzie to, co dla mnie zresztą jest dość przykre, ale półtora roku po tym, jak zacząłem działać w marketingu sieciowym, cała moja kadra, albo dziewięćdziesiąt procent mojej kadry została kupiona przez korporację o nazwie Nationale Nederlanden i wszyscy moi kadrowicze, wszyscy moi menadżerowie zostali dyrektorami oddziałów tej korporacji. To świadczyło o tym, jaki to był poziom wykształcenia i kwalifikacji moich liderów, tak, moich partnerów biznesowych. Ale pozwólcie, że wrócę do pierwotnego wątku. <clears throat> Więc, moi drodzy, kiedy ktoś chce tworzyć zespół w marketingu sieciowym, musi sobie zadać pytanie, czy jest zainteresowany ludźmi, którzy będą cieszyć się, że nic nie muszą, nie muszą nic zainwestować, bo takie są ogłoszenia, nic nie musisz zainwestować, już możesz zarobić kilkaset złotych. Czy to są grube ryby? Czy do takich, ry-, takich ludzi chce ktoś adresować propozycję biznesową, mało tego, mówiąc, szukam ambitnych osób i jeszcze na dodatek daję tego typu argumentację. Moi drodzy, w świecie biznesu przynajmniej na ile ja mam na temat tego biznesu wyobrażenie i wiedzę, jest jasne jak słońce i oczywiste, że jak to kolokwialnie się mówi, jak nie wsadzisz, to nie wyjmiesz, jak nie zainwestujesz, to nie zarobisz. I w marketingu sieciowym, co jest wielką jego zaletą, mówimy o naprawdę śladowej inwestycji w porównaniu do jakiegokolwiek innego tradycyjnego biznesu. Śladowej inwestycji finansowej, ale ta inwestycja musi być skierowana na siebie, tak? Inwestycji w siebie, we własną edukację, we własny rozwój, w zdobycie kompetencji. E, zainwestować trzeba czas, energię, no trochę też grubej skóry na różne porażki i tak dalej, i tak dalej. I e, argumentacja, która pojawia się w takich chałupniczych wezwaniach do przyłączenia się do firm marketingu sieciowego, no temu przeczy. To jest argumentacja, szukam ludzi miernych. Szukam ludzi miernych. Szukam desperatów, którzy już nie wiedzą, nie mają żadnego pomysłu, są goli i weseli, ale chcą robić kasę. Chcą być bogaci. A najlepiej to bogaci w trzy dni. I wiecie co? Mam niestety taką złą wiadomość dla nas wszystkich, jeśli działacie w marketingu sieciowym, że dopóki nie zaczniemy głośno mówić o biznesie, tak, że to jest biznes, tak, chociaż słowo biznes nie wszystkim kojarzy się z biznesem, tak, ale jeśli, dopóki nie zaczniemy mówić o biznesie, to będzie kasa bez klasy i to mała kasa bez klasy. Dlaczego mała? No bo jak będzie ktoś tworzył zespół w oparciu o ludzi, którzy nie mają aspiracji, nie mają apetytów, to nie przyłączą się tam ludzie, którzy mają wyobraźnię, którzy mają apetyty, którzy mogą pociągnąć innych za sobą. Ktoś powie, no dobrze, ale to może metodą organiczną, ci ludzie dojrzeją. No może i tak, tylko pytanie kiedy? Pytanie kiedy i jaka będzie cena? Jestem w tej chwili w biurze i tutaj Ania, która w naszym biurze pracuje, jak jeszcze w piątek rozmawialiśmy o tym, co się dzieje na grupach facebookowych, bo tutaj takie dyskusje w naszym biurze, w naszym teamie się toczą, to mówi, że ona w takich grupach w ogóle takich społecznych, innych, tak, z innych środowisk, to widzi, że tam regularnie jest po kilka ogłoszeń w stylu właśnie praca chałupnicza w M L M, tak? To takie moje przemyślenia na ten temat, ale też pewien wniosek z tego, który tutaj już częściowo wyjawiłem, ale też apel do, do Ciebie. Mianowicie ten apel do Ciebie, jeśli się tą formą przedsiębiorczości zajmujesz, abyś nie poprzestawała, nie poprzestawał na mierności, abyś aspirowała, aspirował wyżej, więcej, lepiej. Taki slogan mówi: stań się wartościowym człowiekiem, sukces przyjdzie sam. Przypisuje się ten slogan, to powiedzenie Einsteinowi.
Stań się wartościowym człowiekiem. Otaczaj się wartościowymi ludźmi. Jeśli będziesz dawać ogłoszenia, szukam tych, którzy sobie nie dają rady w życiu i chcą sobie dorobić dwieście trzysta złotych, no to zgodnie z innym sloganem, że jesteś wypadkową pięciu osób, z którymi masz najczęstszy kontakt, jeśli będziesz z takimi osobami pracować i będziesz z nimi utrzymywać permanentny kontakt, no to z kim przestajesz, takim się stajesz. Ja wiem, że dzisiaj ta rzeczywistość jest związana ze spotkaniami utrudniona, ale chcę Cię zachęcić do tego, żebyś sięgała, sięgał po więcej, wyżej. Ucz się, rozwijaj, ucz się od każdego, kto jest dla Ciebie autorytetem, może być dla Ciebie autorytetem, bo tylko w ten sposób możesz dowiedzieć się czegoś, co dotąd nie wiedziałaś, nie wiedziałeś, a co Ci po prostu może bardzo, bardzo pomóc. Oczywiście samo uczenie się nie wystarczy, trzeba działać. Natomiast na pewno jest tak, że działanie bez nauki, działanie bez nauczenia się, no to jest prosta droga do tak tego wystawania słomy z butów. No dobrze, to tyle na dzisiejszy wieczór. Moi drodzy, wierzę, że to, co tutaj tworzymy, Akademię Profesjonalnego Networkera, to bardzo niepopularne, niemarketingowe określenie. Dzisiaj określenia marketingowe to są takie, jak zostać milionerem w trzy dni. Tak? Jak szybko się dorobić bez pracy. Ale wierzę, że to określenie Akademia Profesjonalnego Networkera dobrze zabrzmi w uszach właściwych ludzi. Tych, którzy będą wytyczali pewien szlak, pewne wzorce, pewien kierunek działania i rozwoju. Więc piętnastego za tydzień będzie ta akademia już włączona, będzie działała i to, co ta akademia zawiera, jest czymś bez precedensu. Mówię o tym jako Piotr Krenig z pełną odpowiedzialnością. Bez precedensu w całym polskim marketingu sieciowym. I każdy, każdy może z tego zaczerpnąć, jeśli tylko chce się nauczyć. I początkujący, i średnio zaawansowani, i liderzy, i top liderzy, jeśli tylko e, mają odrobinę pragnienia, żeby e, nauczyć się jeszcze czegoś, czego być może, a zapewne wielu nie wie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wierzę, że to słowo na niedzielny wieczór nie będzie tylko słowem na niedzielny wieczór, że będzie Was inspirowało do przemyśleń, też do lepszego działania, A ja nam wspólnie życzę, żebyśmy mieli okazję rychło się spotkać, nie tylko w tej przestrzeni mediów społecznościowych, ale również w tej rzeczywistości w realu. piątego szóstego marca jest kolejne, tak pierwsze w tym roku seminarium budowy biznesu w Warszawie. Tak, są jeszcze bilety, zachęcamy. Wierzę, że to będzie dobre otwarcie działań w realu, tak, no bo już trochę cieplej i nam te strachy, nalachy już trochę zelżą. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Piotr Krenig z tej strony. Skomentujcie, udostępnijcie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.